Dzień dobry, witam. Kurde, czatu nie widzę. O, to działa wszystko. Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj start serwerka. Jeszcze zobaczę, czy wszystko jest ok. Dobra. Idziemy. Szukamy wyjścia stąd. Teksturpaka zmienię. Na teksturpaka idola. Dobra. O, na razie piąta topka. Bo już zabiłem dwóch, ale mnie chłopy zabili, jak chciałem streamka odpalić. Dobra, jestem. Słychać mnie? Tutaj trzeba po prostu strasznie uważać, żeby ci ktoś pleców nie zrobił. Co? Dobra, krówki się przydadzą na pewno. Tak. Dobra, nie chcę marnować. Lagi trochę. A to nie moim jakby internetem wywołane, to, bo... Tak? A nie. Ja mam ping wysoki. Schodzimy niżej. Oj, ping mam. Dobra, już przed chwilą mi właśnie tak zrobili, że byłem tak zakopany i po prostu shifta nie miałem. Czat jest wyłączony. <clears throat> Jakbym kogoś słyszał, ale no mówię, ja mam takie z wideuszu. To ładnie powiedzieć. Tak. Już miałem narzędzia startowe, ale mówię, mnie zabili.
Albo cave'a bym poszukał. Podstawowy girek jest to. Możemy iść cave'a szukać, oddalamy się na pewno od spawna i zbieramy tamte jedzonko. Grzybki są tutaj na serio opłacalnym jedzonkiem. Tego co widzę, lagi są na streamie. Oj, mi proch wysadził. Myślałem, że odbijam pociski, ale nie jestem jeszcze taki dobry. Dobra, muszę opóźnienie dać. Chociaż ktoś jest obecnie, to możecie dać znać, czy się tnie jakoś strasznie. Kordów nigdzie nie ma, na szczęście chyba. Na ekranie. Że taki cave słaby. O, tam nic nie ma. Ojej, oj. Słabiutko. Dobra, najpierw tego delikwenta trzeba zabić. Dobra, wybuchnął. Idziemy dalej chyba. No, strzelają do mnie, no. Idziemy. O! Pogo.
Nie ma tu nic. Słabo. Czekaj, jakbym tego pająka zabił, by mi dużo nici dropnęło. Za dużo to nie dropnęło. Właśnie zobaczę coś jeszcze. Nie ma tu nic. O! Jednak jest. Pogo. Beka będzie, jak mnie właśnie ten chłop zabija. Dobra, ja go zabijam. Patrzcie. A z tym warzywem. Mnie pająk zabija. Chciał na serio do tych ruin podejść. O, berriesy. O tak, wysadzi mnie. Nie, nie wysadził. Co jest? Żartujesz sobie? Are you kidding me? Please. Nie, nie, nie. Dobra, on mnie nie zabije. O Boże. Przecież to jest taki stres. Ale że szkielet ze mną w klatkę wchodzi. Dobra, szkielet, proszę. Żeby mnie żaden szkielet nie zabił. Proszę, proszę, proszę. Tylko skrzynka, tylko skrzyneczka. No Boże. Jeszcze szkielet kolejny. O Boże. Gorzej nie może być. Się żarcie skończyło. Masakra. Kurde, jeszcze. O Boże. Jest źle, na serio. Straszne. Lawa kulka. Po grzybki chyba się cofnę. Bo nie mam podjazdu do niczego. Chciałem cave'ika znaleźć, ale... Alt tab?
Dobra, już. Dobra, najpierw zupki. Szkielet nie chce się tam zbliżyć. Bo on jest snajperem takim, że masakra. Muchomorek jest. Dobra. Zabity. O Boże, to jest, jakbyście wiedzieli, jaki to jest stres. Żeby cię mob nie zabił. A bez kitu. Tak mnie targetują, że masakra. Dzień, please, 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 dzień, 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 dzień. Najszybciej. No, jeszcze by. Tego jeszcze brakuje. Idzie tu. To wiem. No i strzela do mnie. A, że ginę tak łatwo? A, to jest monstrum. <laughs> No dzień, no proszę, dzień, dzień, dzień. Miseczek już nie mam, bo... Szybko. Się zesram. <laughs> Creeper. Nic więcej. Zginął chociaż tamten. Tak, pali się. Jestem na strzał od niego to. Typ full... O Boże, full zelek tam szedł. Ja mam 2 HP. Obejście. Trzeba obejść. Czy on nie dostał snajpa? Please, szybko. Regeneruj, regeneruj. Jeszcze nie będzie regenerowało. Genialnie. Już.
Regeneruj mnie. Dobra, kordy zlikowane. No 0-0 będziemy musieli iść, jak seta się ogarnie. Może więcej zupek zrobię na wszelki. W razie klepy z żelakiem. Czy tego grzybka i się skończyło. Szybko, szybko, szybko. Jeszcze jeden grzybek. Proszę, proszę, proszę. Jest. Tak, tak. Dobra, możemy iść. Jeszcze muszę jakąś broń sobie naszykować. Dobra, idziemy do cave'ika. Dobra. Kilnąłem go, ale nie wiem jak. Czemu nie mogę nic zrobić? Tu piecyki miał. Ktoś miał tu innego.